Jako członek Międzysojuszniczej Misji Wojskowej w Polsce był w swojej ojczyźnie uważany za autora zwycięstwa nad bolszewikami w Bitwie Warszawskiej. Jednakże on sam do końca życia podkreślał, że zasługę pokonania bolszewików nad Wisłą należy przypisać polskim dowódcom i polskim żołnierzom. Właśnie mija 156 lat od urodzin generała Maxima Weygand. Zanim przejdziemy do sedna sprawy, warto choćby skrótowo przedstawić jego sylwetkę. Otóż Maxime Weygand urodził się w 1887 roku. Ukończył szkołę oficerską, walczył na frontach I wojny światowej. Od listopada 1917 roku był członkiem Wyższej Szkoły Wojskowej, a od marca następnego roku szefem sztabu generalnego. Był członkiem Komisji Ministerstwa Spraw Zagranicznych Francji do określenia granic państwa polskiego. W 1920 roku został członkiem misji sojuszniczej do Polski. Od 1923 roku był dowódcą wojsk francuskich na Bliskim Wschodzie i wysokim komisarzem Francji w Syrii i Libanie. W latach 1930-1935 był szefem sztabu generalnego, wiceprezydentem Wyższej Rady Wojskowej Republiki i inspektorem armii. W 1935 roku przeszedł w stan spoczynku. W 1939 został powołany do armii ponownie, zostając dowódcą armii Lewant. 19 maja 1940 roku mianowany zostaje naczelnym wodzem Sił Zbrojnych Francji i Sił Alianckich we Francji. Tym samym jest współodpowiedzialny za klęskę Francji. W okresie od czerwca do września 1940 roku był ministrem obrony w rządzie Vichy, a od jesieni delegatem Philippa Pétain i naczelnym dowódcą wojsk francuskich w Afryce Północnej. Po zajęciu przez Wehrmacht w listopadzie 1942 roku tej nieokupowanej części Francji, czyli państwa Vichy, został aresztowany przez Niemców i deportowany do Rzeszy. Przebywał w obozie jenieckim. Zwolniony został w 1945 roku. Po wojnie był sądzony, ale zrehabilitowany w 1948 roku. Mieszkał w Paryżu i spisywał tam swoje wspomnienia. Wróćmy jednak do roku 1920 i Bitwy Warszawskiej. Front Zachodni Armii Czerwonej niebezpiecznie zbliża się do stolicy Polski. Pierwszym krokiem do wzmocnienia siły obronnej naszego kraju było powołanie 3 lipca 1920 roku Rady Obrony Państwa. Na jej apel zaczęły napływać liczne rzesze ochotników, wnosząc oprócz siły liczebnej oczywiście, siłę moralną wynikającą z obowiązku obrony ojczyzny.
Liczba ochotników wynosiła około 80 tysięcy żołnierzy. Początkowo zamierzano sformować całą armię ochotniczą. Jednakże Józef Piłsudski zdecydował o tworzeniu batalionów i tylko jednej dywizji ochotniczej. Na apel odpowiedziały również polskie kobiety, tworząc Legię Kobiet. Działała ona głównie w służbach pomocniczych. W przełomowych momentach sierpnia 20 roku, pomimo ogromnych strat, liczebność wojska przekroczyła 900 tysięcy żołnierzy. W nocy z 5 na 6 sierpnia 1920 roku w Belwederze opracowano ogólną koncepcję rozegrania Bitwy Warszawskiej. W rozważaniach powrócono do idei, które już od końca lipca nurtowały umysły całego polskiego kierownictwa wojskowego. Zamierzano częścią sił zatrzymać uderzenie nadciągającej Armii Czerwonej. Miało to nastąpić jeszcze przed samą Warszawą, a na prawym skrzydle odtworzyć miano odwody operacyjne i uderzyć nimi na południową flankę przeciwnika, a także zaatakować od tyłu. 6 sierpnia po południu został wydany rozkaz, który uruchamiał realizację tego planu. W nocy z 8 na 9 sierpnia 1920 roku generał Tadeusz Jordan Rozwadowski opracował rozkaz operacyjny specjalny numer 10 000. Był on ostateczną modyfikacją planu Bitwy Warszawskiej. Zakładał dodatkowe wzmocnienie frontu północnego i nakładał na 5. Armię generała Sikorskiego, poza zadaniami defensywnymi, także zadania ofensywne. Mówiąc skrótowo, planowany manewr polegał na nagłym oderwaniu się wojsk polskich od wojsk sowieckich i dokonaniu w głębokiej tajemnicy przegrupowania polskich dywizji w taki sposób, by w oparciu o obronę na Wiśle, Narwi i Orzycu oraz przyczółku mostowym Modlin-Warszawa podjąć obronę stolicy, a za rzeki Wieprz poprowadzić armię manewrową, która wykonałaby decydujące natarcie. Przeciwnatarcie to miało być wykonane pod osłoną wojsk stojących nad Bugiem i na południu. Mając 87 lat, Francuz udzielił wywiadu polskiemu dziennikarzowi. W trakcie tego wywiadu padło jedno z kluczowych pytań, które było wcześniej przedmiotem licznych dociekań, a nawet kontrowersji. Zresztą jest tak do dzisiaj. Chodzi o rolę francuskiego generała w Bitwie Warszawskiej, o to, czy plan obrony przed bolszewikami został przygotowany przez Polaków, czy może właśnie przez Francuza. Jak mówił, Polacy wszak lepiej znali miejscowe realia, dlatego generał Weygand przystał na scenariusz polski. Francuz wspominał również swoje spotkanie z marszałkiem Józefem Piłsudskim, naczelnym wodzem. Przyznał, że Piłsudski zrobił na nim bardzo mocne wrażenie.
Miał przed sobą wielkiego patriotę o wspaniałej intuicji wojskowej, o niezwykłej sile charakteru, co jednocześnie sprawiało, że marszałek chciał mieć nad wszystkim najwyższą kontrolę i we wszystkim miał rację. Był zazdrosny o władzę. Czasami brakowało mu też wyczucia metody osiągnięcia jakiegoś celu. Weygand przyznał, że Piłsudski miał temperament dyktatora. Zdaniem francuskiego generała rządy twardej ręki nie były najlepszą opcją dla Polski po 1920 roku. Do tematu twórcy koncepcji zwycięskiej Bitwy Warszawskiej odniósł się także generał Kazimierz Sosnkowski. Generał Weygand, prawdziwy przyjaciel Polski, zrobił dla niej wszystko, co mógł i dziękował mu za to w Siedlcach polski wódz naczelny. Wdzięczność Polaków wzrosłaby jedynie, gdyby godne oświadczenie publiczne generała Weygand, La Victoire est bien polonaise, plan polonais, armes polonais, złożone przed opuszczeniem Warszawy i powtórzone w liście do marszałka Focha, mogło być czytane przez świat cały w znaczeniu zgodnym z historyczną prawdą. A prawda ta mówi, że wszystko to, koncepcja i plan operacyjny, myśl manewru, przygotowanie bitwy, jej przeprowadzenie, wyzyskanie sukcesu, olbrzymia praca umysłowa i duchowa, wpływ moralny na wojsko podnoszący ich ducha, złożyło się na laur, którym skrzydlata bogini uwieńczyła w roku 1920 skronie marszałka Piłsudskiego. Zwycięstwo było jego, wojsk polskich bijących się pod jego rozkazami, narodu polskiego walczącego pod jego przewodem. Generał Maxime Weygand do końca swojego życia, a żył 97 lat, wspominał dobrze Polaków. W swoim paryskim mieszkaniu miał na ścianach liczne polskie pamiątki przywiezione z Polski w 1920 roku. Uważał, że prawda na temat koncepcji Bitwy Warszawskiej jest dla Polaków ważna i należy tą prawdę przywoływać. A prawda była taka, że to właśnie Polacy ten plan stworzyli. I to Polacy ten plan wykonali.